Adrianie Homa, Homexie, żyjesz pasją, tworzysz ją, tworzysz muzykę z pasji. Na pewno bez tego nie doszedłbyś do tego miejsca, w którym w tym momencie jesteś. Powiedz mi, co czujesz, kiedy tworzysz muzykę, kiedy tworzysz hip-hop i dlaczego ten rodzaj muzyki?
To tak, nie tylko hip-hop, bo jakby spektrum, jakim się zajmuję, jest dość obfite. A co czuję? Różne rzeczy. Raz czuję, jakbym spadał z 65 piętra z wieżowca, a raz czuję, nie wiem, coś innego. Tak naprawdę ciężko ustalić emocje i uczucia, jakie mi towarzyszą podczas robienia muzyki, bo są to niekiedy skrajne emocje.
Urodziłeś się w Tarnobrzegu, młodość spędziłeś pośród tamtejszych blokowisk. Powiedz mi, czy tamten klimat również wpłynął na twoją twórczość?
To były lata 90. Ja mieszkałem tylko do 96 albo 7 roku w Tarnobrzegu. Także wtedy jeszcze <laughs> rap, znaczy rap istniał oczywiście, hip-hop, kultura hip-hopowa. Z tym, że no ja jako siedmioletni chłopak to jedyne, co z rapu słyszałem, to od kuzyna Leroya, bo wtedy akurat Leroy w 95 roku nagrał album. A tak to były czasy straganów, kaset, Scatman, Backstreet Boys i tego typu klimaty. Dopiero później to jakby weszło we mnie, że tak mogę powiedzieć.
Czyli dopiero kiedy przeniosłeś się do Łańcuta, tutaj nowi ludzie, nowi znajomi.
I to nawet jeszcze nie na początku, bo zacząłem mniej więcej słuchać, na początku słuchać tej muzyki w 2000, 2001 roku. Dopiero później w 2003 roku zacząłem się tym interesować coraz bardziej na tyle, żeby po prostu zacząć tworzyć coś swojego.
Co w tym jest, że cię tak wciągnęło?
Co w tym jest? No nie wiem, ciężko, ja nie lubię też takich górnolotnych, jakichś patosowych stwierdzeń na ten temat.
Po prostu, no chyba mi to było pisane i tak do tego podchodzę.
A gdzie czerpiesz inspirację? Od kogo czerpiesz inspirację, pisząc teksty?
O, tutaj to jest studnia bez dna tak naprawdę, bo i książki, i filmy, oglądam trochę filmów, czytam trochę książek, tak samo z codziennych jakichś takich sytuacji, nawet zachowań ludzi, z własnych przemyśleń i refleksji na różne tematy. No, głównie dzięki temu wpadają mi pomysły na nowe, czy to bity, czy nowe teksty.
Nagrywasz swojego wideobloga, pokazujesz kulisy swojej pracy. Czujesz taką potrzebę dzielenia się tym, co robisz, swoją pasją z innymi?
Wielu ludzi nie tyle co mi zarzucało, a jakieś takie pstryczki w moją stronę, że nie powinienem pokazywać swojego warsztatu, że ludzie powinni sami do tego dochodzić. Ja uważam z kolei inaczej, bo wydaje mi się, że zaszczepianie, u szczególnie młodych ludzi, bo dostałem masę wiadomości od młodych chłopaków, takich młodych, młodych, powiedzmy tam po 13-15 lat, że bardzo im to pomogło i wręcz zainspirowało ich do tworzenia własnej muzyki. Także taki miałem cel i wydaje mi się, że ten egzamin, ta seria, którą pokazywałem za pomocą wideoblogów przed płytą, bo to też miało dwojakie zastosowanie. Z jednej strony miało to pokazywać właśnie taki tutorialowa forma, a z drugiej strony też to była promocja mojego albumu, bo te bity, które tam produkowałem, czy te zwrotki, które tam rapowałem, później ukazały się na płycie. No i kontynuując wątek, no ja się cieszę, że w ten sposób mogłem podzielić się tym, co najlepsze u mnie.
Czwarta nad ranem puka na zegarek, kogut zapiał. Nie wyskoczył mi ze ściany kanarek, by pomóc na czas. Dla was całe serce, krew na kartkach. Wiem, jak ważna jest pasja, to prywatna mantra. Stoję na scenie i pod sceną całe grono staje. Flow zmalował Da Vinci, jak damę z gronostajem. Skoro biorą to na player i chcą solo fajnie, bo wolą polot, nie różowy polo i słodką bajkę.
Jeden z dużych portali internetowych poświęcony właśnie muzyce hip-hopowej, opisując twój debiutancki krążek, nazwał cię człowiekiem orkiestrą. I chyba miał rację, bo produkujesz, piszesz, sam rapujesz.
No, Przychodzi mi to może niełatwo, bo wiadomo, że żeby na jakiś poziom wskoczyć, to jest to masa pracy, ale ja się jakby nie ograniczam. No, jeśli potrafię rapować grając jednocześnie na pianinie, to to po prostu robię. I wydaje mi się, no człowiek orkiestra, nie wiem, bo tak naprawdę jeśli chodzi o teorię muzyki, to są to podstawy i tyle. A resztę bardziej na jakaś intuicja, zmysł, wyobraźnia, tym się kieruję.
Aha. Yeah. Para, para. Raz, dwa, trzy, ja. Raz, dwa, trzy, go. Nie ma, neta. Pokaż mi swoją drogę, Under. Powiem ci, kim jesteś. Showbiz na
Dużo koncertujesz? Lubisz kontakt z publicznością?
No jest to taka najlepsza chyba forma kontaktu z odbiorcą, no bo jednak możemy siebie zobaczyć nawzajem i fajne interakcje wtedy zachodzą. Bo nagrywając płytę, ktoś kupuje tą płytę, odtwarza ją sobie w domu, no i no, jestem w głośniku, a tu jednak sprawa wygląda inaczej i no widzimy się, możemy w jakąś interakcję wpaść. A czy dużo koncertuję? No, zagrałem kilkanaście koncertów po tej płycie. No i teraz zabieram się za nowe rzeczy, także już troszkę mniejsze ciśnienie, żeby grać, a bardziej, żeby pracować tutaj, gdzie jesteśmy.
Czy trudno jest przebić się młodemu człowiekowi w tym nurcie muzycznym? Trudno jest wejść w to środowisko, żeby wydać krążek i móc się tym pochwalić? Tak, to jest moja płyta, moje dzieło.
No, żyjemy w takich czasach, że na każdym osiedlu jest pewnie 50 raperów, także i dobrze, i źle, bo z tych 50, no powiedzmy tam 5 reprezentuje wysoki poziom i pójdzie gdzieś dalej, ale z drugiej strony jest to taki ocean, że tak naprawdę ciężko wyskoczyć i się jakoś wybić z tego. Także jest ciężko, z drugiej strony jest łatwo, no bo są możliwości, no, masa ludzi zakłada jakieś domowe studia nagraniowe, gdzie kupi sobie mikrofon i no bo to nie jest trudny rodzaj muzyki, no. Umówmy się, że nie jest on trudny, chociaż żeby robić go na wysokim poziomie jest pracochłonny i czasochłonny.
Niewiele mam dla nich, a ciągle wiele pragną. Doceniaj zbity hajs, jak poklepałeś biedę bardzo. Dzwonię do ślepego losu, bo chcę stanowić prawo. Te mi do załóż okulary, bo coś tu nie halo.
Powiedz mi, co się w tobie zmieniło od tych pierwszych kawałków, które tworzyłeś, nad którymi pracowałeś? Co dojrzało w Adrianie Homa?
O, to chyba wszystko, bo 10 lat temu, kiedy zaczynałem tą muzykę robić, no to miałem 16 lat, 15. 15 lat miałem, to wydaje mi się, że wszystko, no życie się zmienia, pędzi jakoś do przodu. Zaczynałem od małego jamnika, gdzie na kasetę przez słuchawkę, pchełkę nagrywałem swoje pierwsze zwrotki. No a teraz jednak już no, siedzimy w profesjonalnych warunkach, także no, te 10 lat to wydaje mi się, że dobrze spożytkowałem, no bo i nauczyłem się na wielu porażkach, dlatego jestem tutaj, gdzie jestem dzisiaj.
Dla wszystkich moich ludzi, gdziekolwiek jesteście, dziś nie ma nas tam. Nie ma, nie ma nas tam. Aha.
HOMEX to w tym momencie marka sama w sobie, na którą długo i ciężko pracowałeś. Powiedz mi, niczego nie żałujesz?
O, to drugi wywiad by trzeba było zrobić. <laughs>
Umówimy się <laughs> na kolejny.
No, wiesz co, no, wielu rzeczy może nie żałuję, ale bo te porażki, które tam, no każdy odnosi zwycięstwa, każdy odnosi porażki, takie jest życie, to chyba wiadomo. Ale z tych porażek, jeśli wyciągamy wnioski i jest to dla nas jakaś nauka, to wydaje mi się, że są potrzebne, bo stajemy się lepsi, silniejsi i tak dalej. Także nie, żałować nie żałuję. Pewne rzeczy na pewno bym zrobił inaczej, wiedząc teraz to, co wiedząc na ten moment, ale nie żałuję niczego. Jest dobrze.